La, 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 la. Dziewczyny, idziemy nagrywać. Chcecie wystąpić w internecie, to Was zapraszam. Jak nie, to proszę nie przeszkadzać. Dzień dobry, dobry wieczór. Witam bardzo serdecznie w tym nowym roku. Z racji tego, że życzeń nie składałem, to złożę teraz. Wszystkiego co najpiękniejsze, pomyślności, radości i takiego uczucia spełnienia każdego dnia, aby każdy mógł poczuć, odnaleźć siebie jeszcze bardziej w tym życiu i aby każda osoba, która to ogląda, podążała w swoim życiu w zgodzie ze sobą, w zgodzie ze swoim sercem i w zgodzie ze swoją duszą. Tego życzę ja, Patryk z Architektury Serca. A w dzisiejszym filmie chciałbym dołączyć do grona tych osób, z którymi to ja przeprowadzam wywiad. Dzisiaj ja przeprowadzę rozmowę sam z sobą. Klasycznie nie mam przygotowanych pytań. Co tutaj się pojawi? Nie wiem dokładnie. Wiem, że to, co ma być w tym filmie, to i tak będzie. A chciałbym dzisiaj powiedzieć troszeczkę bardziej o swojej drodze, co sprawiło, że zajmuję się tym, czym się zajmuję, czyli co doprowadziło mnie do tego, że pomagam innym odnaleźć drogę swojego serca, co sprawiło, że zainteresowałem się pracą z podświadomością, grą na gongach i co jest powodem tego wszystkiego, że jestem w tym miejscu, w którym jestem tutaj. A więc tak naprawdę moja przygoda z rozwojem osobistym, rozwojem takim duchowym zaczęła się już w bardzo młodym wieku, z racji tego, że moje dzieciństwo troszeczkę mnie doświadczyło. Moi rodzice rozeszli się, ja jako młode dziecko byłem wychowywany przez dziadków i było to dla mnie bardzo traumatyczne przeżycie. Wpłynęło to bardzo mocno na mój rozwój, na to, jak zacząłem postrzegać życie, ale co najważniejsze, jak postrzegałem siebie. I ten taki wewnętrzny ból, to takie cierpienie cały czas motywowało mnie w kierunku tego, aby poznać siebie, aby odnaleźć jakieś narzędzie, jakiś sposób do tego, aby sobie pomóc. I to wszystko sprawiło, że już w bardzo młodym wieku zacząłem interesować się psychologią, zacząłem interesować się tym, jak działa umysł i tak naprawdę od samego początku było to dla mnie bardzo, ale to bardzo interesujące i fascynowało mnie to, jak my działamy, jak działa to wszystko wokół nas. I ja od zawsze, odkąd pamiętam, Czułem, że jest coś więcej niż to, co widzimy. I już od młodych lat pamiętam, że zastanawiałem się na przykład nad tym, że jeżeli myśl jest impulsem elektrycznym, to jaki ona ma wpływ na naszą rzeczywistość, jeżeli otacza nas pole elektromagnetyczne. I tak naprawdę cały czas szukałem, cały czas interesowałem się, próbowałem różnych rzeczy, różnych technik, różnych sposobów, aby odnaleźć siebie, aby pomóc sobie. Czy mi się to udawało na samym początku? Nie. <laughs> Czy byłem w tym dobry? Nie, ale popróbowałem bardzo wiele sposobów, bardzo wiele metod. Próbowałem tam iść do psychologa, ale poczułem, że ten taki konwencjonalny nurt nie jest do końca dla mnie, nie potrafiłem tam odnaleźć siebie. Może przez to, że też trafiłem na takich specjalistów, którzy nie byli ze mną kompatybilni. Może gdybym troszeczkę dłużej poszukał, to może by się to udało, ale nie wiem. Cieszę się, że to wszystko się potoczyło w taki, a nie inny sposób, bo dzięki temu mojemu bólowi, dzięki tej mojej tułaczce doszedłem do tego miejsca, w którym jestem dzisiaj. A ta moja taka historia związana z tym rozwojem osobistym, rozwojem duchowym trwa już tak naprawdę od ponad 10 lat, gdy to zaczytywałem się w jakichś literaturach, oglądałem jakieś filmy, słuchałem podcastów, cały czas edukując się i próbując zrozumieć, co tak naprawdę tworzy naszą rzeczywistość, w jaki sposób my tą rzeczywistość tworzymy. W tym moim poszukiwaniu i w tym moim bólu i też cierpieniu nie powiem, że się nie zgubiłem, bo kilka razy się zgubiłem. Próbowałem na przykład odnaleźć swoją duchowość poprzez jakieś tutaj psychodeliki, poprzez jakieś takie używki, które były przez niektóre osoby, które jeszcze wcześniej uznawałem za jakieś takie oświecone albo bardzo połączone ze źródłem. Uznawałem, że to jest jakiś sposób, to jest jakaś droga do odnalezienia siebie. Czy teraz też na to tak patrzę? W pewnym sensie tak, bo pomogło mi to odnaleźć siebie, ale co najważniejsze, najważniejszym było dla mnie to uświadomienie, że tak naprawdę nie potrzebujemy brać żadnych używek, nie potrzebujemy jechać na żadne ceremonie, nie potrzebujemy zmieniać sztucznie swojej świadomości, bo jeżeli chcemy być obecni tu i teraz, to potrzebujemy być obecni tu i teraz. A każda używka, każda ceremonia sprawia, że przestajemy być tu i teraz. Idziemy do jakiegoś innego wymiaru. I może się to wydawać, że te inne wymiary są dla nas budujące i że są dla nas wspierające. Są, ale można zrobić to na trzeźwo. Można zrobić to w medytacji. I jeszcze kilka lat temu czuję, że tak energetycznie było to może troszeczkę mniej dostępne, ale czasy się zmieniają. Czasy się zmieniają, może niektórzy słyszeli, może niektórzy nie słyszeli. Wchodzimy teraz w tą erę wodnika i już to czuć, już widać, że bardzo dużo fałszu, bardzo dużo kłamstwa zaczyna się rozpuszczać, zaczyna się roztapiać.
A to wszystko po to, aby zrobić miejsce na prawdę, na prawdę, która jest w nas. I bardzo wiele tych takich starych systemów, układów, które były budowane i pielęgnowane przez lata, po prostu one zaczną się wykruszać, one zaczną zanikać, one nie będą już miały tej mocy, którą miały wcześniej. Ja teraz to tak odczuwam, ale również z tego, co pisze bardzo wiele osób, teraz nasza Ziemia idzie bardziej w kierunku takiej energii żeńskiej, energii magnetycznej, energii delikatnej, energii wrażliwej, subtelnej. I ta energia męska, która władała przez bardzo, bardzo, bardzo długi czas, już teraz będzie troszeczkę tracić na mocy. Co nie znaczy, że jej już nie będzie, ale teraz zaczną być dla nas ważne zupełnie inne wartości. Niektórzy mówią, że teraz następuje przejście tej naszej planety z tego 3D do 5D, że następują jakieś takie zmiany. Szczerze jest tego tyle, że ostatnimi czasy przestałem po prostu to czytać. Przestałem się tym interesować z racji tego, że to wszystko też jest jakaś filozofia. To wszystko jest jakiś egregor energetyczny, który jeżeli my będziemy chcieli zasilać naszą energią, śmiało możemy to robić. Ja jakoś ostatnio postanowiłem, że chcę, aby moja energia zasilała mnie, aby zasilała moje życie, moje marzenia, moje takie pragnienia duszy do spełnienia, do zrealizowania. Jeżeli mam być szczerym, nie chce mi się zasilać jakichś egregorów, jakiejś filozofii lub czegoś, co po prostu pochłania naszą energię. Okej, takie egregory potrafią nas nagrodzić jakimiś pięknymi wizjami, potrafią nas nagrodzić jakimiś wyglądami, ale czy to jest kwintesencja naszego istnienia? Nie wiem, dla mnie nie. Dlatego wybieram siebie, wybieram swoje połączenie z tą boskością, swoje połączenie z sercem i dla mnie właśnie to połączenie z sercem jest połączenie z boskością. I każdy może to zrobić w swoim domowym zaciszu. I aby połączyć się z tą boskością, to wystarczy, że zamkniesz oczy, że skupisz swoją uwagę na oddechu, że skupisz swoją uwagę na sercu i że pobędziesz na chwilę w tej przestrzeni. I już możesz zadawać sobie pytania, już możesz zacząć obserwować swoje przekonania, możesz zacząć rozpuszczać emocje, możesz zacząć przeżywać swoje emocje i nie potrzebujesz do tego żadnych używek, żadnych środków, żadnych specyfików. One mogą Ci w jakiś sposób pomóc, ale koniec końców doprowadzą Cię właśnie do tej świadomości, że to Ty w sobie masz tą mądrość i że to Ty możesz z niej korzystać. Jeżeli na przykład w tym procesie poczujesz chaos, poczujesz, że tego wszystkiego jest za dużo, to tylko i wyłącznie oznaka tego, że w Twoim życiu jest właśnie tego za dużo i że ten Twój kontakt z boskością, wygląda właśnie w taki sposób, że to połączenie jest właśnie teraz na takim poziomie, w takim stanie, na takim etapie, ale jeżeli zaczniesz udawać się do tej przestrzeni serca regularnie, to po prostu poznasz siebie, zaczniesz lepiej poznawać siebie i zaczniesz kroczyć swoją drogą serca. A co mi dało kroczenie drogą serca? Dało mi to, że całe życie pracowałem w jakichś takich pracach, w poczuciu, że jestem bezwartościowy, w poczuciu, że nic nie znaczę, że nie osiągnę żadnego sukcesu i tak się tułałem w tym swoim życiu. Uciekałem, uciekałem przed bliskimi, uciekałem przed sobą tak naprawdę. Ale do czego mnie to doprowadziło? Doprowadziło mnie to do zostawienia mojej starej pracy i postawienia wszystkiego na jedną kartę, a tą kartą byłem ja. Wyciągłem tego asa w rękawie, którego całe życie miałem, którego całe życie chowałem i po prostu postanowiłem, okej, co mi szkodzi, co mogę stracić? Stracę, nie wiem, kilka lat swojego życia? No dobra, czy teraz ta praca na przykład nie jest marnotrawieniem czasu, albo czy ta praca jest teraz wykorzystaniem tego czasu w pełni? No nie do końca. Dlatego to była dla mnie najważniejsza decyzja, która nastąpiła kilka lat temu i od tego momentu nadal są perturbacje, nadal są wyzwania, nadal są różnego rodzaju emocje, problemy, pokazują się kolejne przekonania, ale wiem, że to prowadzi mnie do tego miejsca, do którego chce moje serce, chce moja dusza i jestem za to ogromnie wdzięczny. Jestem szczęśliwy, pomimo tego, iż czasami tego szczęścia nie mam jak fizycznie wyrazić, to w głębi serca naprawdę jest to uczucie, jest ta emocja. I to mi też daje taki pogląd bycia tą taką pełnią, bycia tą taką całością, bo w środku serca czuję szczęście, pomimo tego, że na zewnątrz czuję smutek, ale pozwalam sobie na przykład ten smutek czuć. I zawsze, gdy to się dzieje, to coś na tej mojej nowej drodze się pojawia. I ta droga serca doprowadziła mnie choćby do tego, że zacząłem grać koncerty na gongach. Otworzyłem się na muzykę, gdzie już pamiętam w szkole podstawowej grałem na flecie, grałem w zespole, grałem na dniach tutaj mojej miejscowości, więc już ta kariera muzyczna była w młodych latach pielęgnowana, ale dopiero teraz zacząłem właśnie grać na gongach i prowadzę koncerty, prowadzę kąpiele. Dodatkowo ta moja droga serca zaprowadziła mnie do tego, że nauczyłem się i zacząłem zgłębiać pracę z energią, pracę z podświadomością, pracę z przekonaniami, pracę z emocjami i na co dzień właśnie pomagam innym odnaleźć ich drogę serca. Poza jakimiś schematami, poza jakimiś przekonaniami, poza warunkowaniem społecznym, tego, co powinniśmy robić, czyli że na przykład do 30 musisz mieć dom, musisz mieć już rodzinę, musisz mieć już na przykład jakiś kredyt, albo że musisz mieć super samochód, że przynajmniej raz w roku musisz jechać na wakacje. To wszystko jest jakieś warunkowanie. To wszystko jest jakimś wyznacznikiem sukcesu, który jest ogólno przyjęty w społeczeństwie. Ale czy ta definicja sukcesu jest Twoją definicją sukcesu? Czy może Twoją definicją sukcesu jest to, że robisz to, co kochasz, że masz wokół siebie bliskie Ci osoby i w momencie, gdy potrzebujesz przestrzeń na wolne, to możesz to wolne sobie zrobić. Dla mnie to jest na przykład definicją sukcesu, że mam to wszystko, że robię to, co kocham i że jeszcze to daje mi możliwość zarobienia, że to daje mi możliwość spotkania cudownych, wspaniałych osób na mojej drodze, które pomagają mi poznać jeszcze lepiej siebie, które pomagają mi się rozwijać i z którymi wspólnie się rozwijamy. I możesz sobie na przykład teraz zadać pytanie, co jest Twoją definicją sukcesu? Jak Ty chcesz definiować sukces? Co ten sukces tak naprawdę dla Ciebie oznacza? I w ten sposób możesz lepiej poznać siebie, możesz lepiej poznać swoje warunkowanie tego, co ktoś Ci powiedział, że jest sukcesem. Jeżeli się z tym zgadzasz, okej. Jeżeli się z tym nie zgadzasz, to możesz zacząć to świadomie zmieniać. Czy ten film był ułożony? Nie, był troszkę chaotyczny, ale to jestem ja. To jestem ja właśnie w tym momencie, w tym okresie. Czy piszę scenariusze, czy piszę skrypty do moich medytacji? Nie, robię to wszystko <laughs> tak jak właśnie ten filmik. Po prostu siadam, nagrywam, pozwalam, aby ta mądrość, czy po prostu to, co chcę przekazać, wylało się ze mnie w taki, a nie inny sposób. Czy to ma być piękne, czy to ma być ładne, dla mnie to już jest piękne. Piękne, że to robię, bo jeszcze 3 lata temu albo 4 lata temu nie pomyślałbym w ogóle, że będę coś takiego robić, więc już dostrzegam piękno nawet w tym, co teraz może się wydawać troszeczkę chaotyczne, ale wiem, że jak będę robić to, do czego zaprasza mnie moje serce, to tym pięknem będę mógł się dzielić, tym pięknem będę mógł inspirować. I to jest dla mnie najważniejsze. I to jest też dla mnie taką oznaką sukcesu, że mogę się podzielić czymś, co mi w duszy gra i że to kogoś zainspiruje, na przykład do pomyślenia o czymś lub że zainspiruje kogoś do zmiany. I to jest cudowne, to jest wspaniałe. I cieszę się, że mogę to robić. Dziękuję Ci za Twój poświęcony czas, że obejrzałaś ten filmik, obejrzałaś to wideo, posłuchałaś tego, co miałem tak naprawdę do powiedzenia. I tak jak w przypadku poprzednich rozmów, jeżeli jesteś zainteresowany, jeżeli jesteś zainteresowana tym, aby odnaleźć drogę swojego serca, aby odnaleźć Co tak naprawdę jest Twoje? Do czego zaprasza Cię Twoje serce? To w opisie do tego filmu jest link do umówienia się na bezpłatną konsultację. Bardzo serdecznie Cię zapraszam. Mam nadzieję, że będziemy mogli się spotkać, że będziemy mogli porozmawiać. A jeżeli na chwilę obecną czujesz, że chciałbyś, chciałabyś na przykład rozpłynąć się w dźwiękach gongów, mis tybetańskich i innych instrumentów, na których jeszcze gram, to również w opisie jest link do mojej strony, gdzie są wydarzenia, a te wydarzenia są w okolicach Bielska-Białej, tutaj na Śląsku, w Cieszynie, w Rybniku, w Bytomiu. Lub jeżeli na przykład chcesz, abym zagrał u Ciebie, to napisz do mnie. Z ogromną przyjemnością organizuję również takie wypady. A ja dziękuję z całego serca. Jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to zapraszam do subskrypcji, zapraszam do skomentowania tego wideo i życzę Ci wszystkiego, co najpiękniejsze. Życzę Ci, żebyś słyszał, słyszała siebie, żebyś słyszał, słyszała głos swojego serca. Do zobaczenia ponownie. Hej!